Pierwszy turniej Caf Calcio Cup za nami. Mamy zwycięzców, mamy drużyny, które wzięły pierwszy raz udział, niektóre były bardzo doświadczone, zawodnicy z Wigier i innych zespołów, nawet europejskich, tak jak zawodnik meczu finałowego Damian Mazurkiewicz, gra we Włoszech na stałe. My jako organizator Fundacja Teraz Wschód dziękujemy wszystkim zgromadzonym, również partnerom, partnerowi strategicznemu województwu podlaskiemu. Bez nich nie udałoby się zrobić tego turnieju. Dodatkowo też podziękowania szczególne partnerom, którzy zaoferowali swoją pomoc, między innymi pizzę dla zawodników. Turniej odbył się bez żadnych komplikacji, wszystko poszło zgodnie z planem. Na koniec odbyła się impreza w Piana Party, tu już widzicie, jest końcówka po tej imprezie, wszyscy wyszli zadowoleni, wypoczęci, wymoczeni, wypianowani i zadowoleni. Teraz wracają z pucharami do domu i będą bawić się i cieszyć dalej wieczorem na pewno. I cóż, tyle. No, widzimy się za rok. Dziękuję.